Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapingu. Dziś mamy dwa portfele z numerem szóstym i siódmym z jednej paczki. Zaczniemy od portfela z numerem szóstym. I tutaj szukamy trójki, piętnastki, dwudziestki dwójki i czwórki. Mamy trzydzieści dwa, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem, dwadzieścia pięć, pięć, dwadzieścia sześć, sześć, dziewięć, trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden, czternaście, siedem, dwadzieścia osiem. O, mamy koronę, to jest przynajmniej pięknie. Pod jedenaście, osiemnaście, trzynaście, dwanaście i tutaj na koniec mamy dwadzieścia. Koronkę sprawdzimy na koniec. Tutaj pod parami mamy plik klucz, pierścień klucz, złoto, brylant, moneta sztabka, klucz, diament, pierścień koniczyna, pierścień i diament. No i tutaj nic. I tu szukamy trzech takich samych. Tutaj mamy pięćdziesiąt tysięcy, sześćdziesiąt złotych, sto pięćdziesiąt złotych, dwa miliony, pięć tysięcy, pięćset złotych, dwieście złotych, trzydzieści złotych, sto złotych, pięćdziesiąt tysięcy, sześćdziesiąt złotych i dwa miliony po raz drugi. Sprawdźmy, co tutaj mamy pod koroną. Aż nawet zrobię zbliżenie. Cyk. I pod koroną mamy zwrot trzy dychy. No nic, lepszy zwrot niż pustak. Zdrapka z numerem siedem. I w zdrapce z numerem siedem. O, może tak. I w zdrapce z numerem siedem szukamy trzydzieści jeden, dwa, dziesięć i jedenaście. Mamy dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia jeden, siedemnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia, dwadzieścia siedem, dwadzieścia trzy, piętnaście, dwadzieścia cztery, szesnaście, osiemnaście, czternaście, osiem, trzy, dwadzieścia sześć, siedem, trzydzieści dwa, dwadzieścia pięć, cztery i trzynaście, czyli tutaj nic. Tutaj pod parami mamy plik i walizkę, walizkę pierścień, diament sztabkę, sztabkę banknoty, koniczyna klucz, banknoty klucz, pierścień diament, diament, ten, koniczyna banknoty, czyli nic. I tutaj w trzy takie same kwoty mamy sześćdziesiąt, trzydzieści, sto, dwieście, pięćset, pięćset po raz drugi, trzydzieści po raz drugi, dwieście po raz drugi, pięć tysięcy, dwa miliony, pięćdziesiąt tysięcy i na koniec mamy sto pięćdziesiąt zeta, czyli niestety zdrapka pusta. Podsumowując, z dwóch portfeli w jednym był zwrocik, drugi pusty. Dzięki za oglądanie. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Cześć.